Cześć, mam ze sobą słuchawki NURAPHONE od firmy Nura i one są bardzo dziwne, ponieważ łączą niby zalety słuchawek nausznych ze słuchawkami dousznymi. Popatrzcie, ta część wchodzi wam do ucha, a na zewnątrz wygląda to tak, jakbyście chodzili w słuchawkach normalnych nausznych. Czy to jest wygodne? Nie, to nie jest wygodne. Zaraz o tym opowiem szerzej. Natomiast pierwsza rzecz, która się rzuca w uszy, to ich brzmienie. Ono jest dziwne, dlatego że macie wrażenie, jakbyście słuchali słuchawek dousznych typu właśnie AirPodsów i celowo przywołuję AirPodsy, dlatego że brzmienie jest jakościowo bardzo podobne do nich. Tylko w tym momencie zastanawiam się, po co mamy takie duże słuchawki, skoro możemy mieć AirPodsy. Co jest fajnego w takich słuchawkach, że chcecie mieć Nuraphony, a nie AirPodsy. Okazuje się, że te Nuraphony mają troszeczkę więcej funkcji niż właśnie takie zwykłe słuchawki douszne. Na początku, jak ich słuchałem, brzmiały tak no, w porządku, potem sobie wziąłem Maxy, okazało się, że Maxy brzmią lepiej. I potem zainstalowałem aplikację i utworzyłem własny profil. Trwało to około minuty, jakieś takie sweepy, jakieś w jednym i drugim uchu. I mam wrażenie, że ten profil neutralny w porównaniu do tego profilu spersonalizowanego jest wręcz oszukany. To jest niemożliwe, żeby słuchawki brzmiały aż tak źle na tym zwyczajnym profilu. Widać takie mocne napięcie producenta, żebyście korzystali z tego personalizowania słuchawek, żebyście słuchali na swoim własnym profilu. I ten profil brzmi po prostu ok. Czy można to porównać do AirPodsów Pro? No właśnie tak. Tylko AirPodsy Pro nie mają tego trybu imersyjnego. Tryb imersyjny, który tak został nazwany przez producenta, to jest coś takiego, że przesuwając suwakiem płynnie możecie sprawić, że bas dochodzi do was nie tylko z samych przetworników, ale również z tej takiej obudowy, która otacza te wkładki. Jest takie wrażenie delikatnego muskania małżowiny i to jest przyjemne. Jak się to ustawi mniej więcej w połowie, to jest ok. Ja mam słuchawki tak skonfigurowane, że jak kliknę raz w lewą, to wyłączam ten tryb i słychać różnicę. I można to porównać do sytuacji, w której macie jakieś takie stare, rozklekotane słuchawki, które nie do końca dobrze przetwarzają wysoką głośność. Tylko w tych starych słuchawkach to jest nieprzyjemne, a tu jest przyjemne. Mam też te słuchawki tak skonfigurowane, że tryb kontaktu jest po wciśnięciu prawej słuchawki raz i ten tryb kontaktu działa, nie ma co się nad nim rozwodzić. Te słuchawki robią wrażenie, robią dobre wrażenie. Dźwięk jest czysty, przyjemny, nie ma takich szumów, o których czasem wspominam w słuchawkach na Bluetooth.
A potem wchodzą Beoplaye. Wybrałem Beoplaye do porównania, dlatego że i Nuraphony, i Beoplaye no, można jakoś tam konfigurować, można je stroić. I Beoplaye po prostu brzmią lepiej. No, brzmią świetnie, a kosztują praktycznie tyle samo. Teraz, czy chcecie za każdym razem ustawiać te słuchawki, to trwa, nie wiem, minutę. One się długo łączą, czyli ten proces wygląda tak. Nakładacie, czekacie, badacie, czy to dobrze wchodzi w lewe i prawe ucho. Nigdy nie wchodzi dobrze. O, welcome back, Mieszko. Tak mi... <laughs> Macie informację, ile jest baterii. <laughs> Macie informację, że się łączycie przez Bluetooth. Jakbyście się mogli łączyć jakkolwiek inaczej. To jest idiotyczne, to jest nadmiar informacji. To jest coś, co irytuje mnie już za drugim razem, nie mówiąc o setnym. I na koniec dnia siedzicie w słuchawkach dousznych z dodatkową wagą, które brzmią w sumie gorzej niż Beoplaye, niż Maxy, niż Sony. Mam wrażenie, że to są... Przepraszam, można zdjąć. Mam wrażenie, że to są świetne słuchawki, żeby się nimi pochwalić na targach elektroniki, ale tak na co dzień ja bym w nie nie szedł. Jeśli macie ochotę słuchać muzyki, to ten proces powinien wyglądać tak. Włączacie muzykę, zakładacie słuchawki i po 15 sekundach, po 5 sekundach macie przyjemność. Bez szurania, bez jakiegoś dopasowywania, bez profilowania. Po prostu macie dostęp do dobrego dźwięku. I ten dźwięk zawsze będzie lepszy w tym niż w tym.